Jeszcze za panowania Bolesława Chrobrego główny trzon polskiej armii stanowiły drużyny tzw. Wojów, czyli starannie przeszkolone oddziały polskich wojowników. Ale od XII wieku byli oni stopniowo zastępowani przez rycerzy, czyli zawodowych wojowników, którzy w zamian za służbę wojskową dla swojego władcy otrzymywali ziemię na własność. Ziemię tą uprawiali dla rycerza chłopi, a dochody z uprawianej ziemi trafiały do rycerza, który mógł za nią kupić broń, zbroję czy konia. Mówiąc krótko, rycerstwo w Polsce kładło podwaliny pod narodziny przyszłej polskiej szlachty. Na początku XII wieku władzę w Polsce objął daleki potomek Bolesława Chrobrego, książę Bolesław III, znany pod przydomkiem Krzywousty. Jednak w pierwszych latach swojego panowania współrządził on Polską ze swoim przyrodnim bratem, księciem Zbigniewem. Obaj bracia rządzili dwiema oddzielnymi częściami Polski. Północną część kraju rządził Zbigniew, a południową Bolesław Krzywousty. Ten stan rzeczy nie utrzymał się długo. W 1102 roku między braćmi wybuchła wojna domowa, która trwała 5 lat i zakończyła się zwycięstwem Bolesława i wygnaniem Zbigniewa z kraju. Znalazł on wówczas schronienie w Niemczech, gdzie uzyskał pomoc cesarza niemieckiego Henryka V, który obiecał Zbigniewowi pomoc w odzyskaniu władzy w Polsce, a wszystko to za cenę poszerzenia niemieckich wpływów na wschód, do Polski. W 1109 roku wojska niemieckie dokonały agresji na Polskę, atakując w pierwszej kolejności miasto Głogów na Śląsku. Wbrew jednak oczekiwaniom samych Niemców, mieszkańcy Głogowa stawili o wiele zacieklejszy opór niż zakładał Henryk V. Co więcej, na wieść o inwazji Bolesław Krzywousty zmobilizował swoje wojska, wciągając Niemców w długą i krwawą wojnę podjazdową, zadając armii Henryka V duże straty w ludziach. Ostatecznie armia niemiecka wycofała się spod Głogowa i w ostatniej desperackiej próbie odzyskania inicjatywy w tej wojnie Niemcy zaatakowali Wrocław, lecz i tam ponieśli oni ostatecznie klęskę i wycofali się poza granice Polski. Tym samym wojna polsko-niemiecka z 1109 roku zakończyła się decydującym zwycięstwem strony polskiej i przekreśliła nadzieję Henryka V na poszerzenie niemieckiej strefy wpływów na wschód oraz pozbawiła Zbigniewa nadziei na odzyskanie pełnej kontroli nad Polską.
Klęska w tej wojnie nie pozbawiła jednak Zbigniewa całkowicie szans na powrót do domu. W 1111 roku odbyły się rokowania pokojowe między stroną polską i niemiecką, na mocy której Bolesław zgodził się na powrót brata do domu i nadanie mu ziemi na własność. Lecz gdy tylko Zbigniew powrócił do ojczyzny, został pojmany, oślepiony i wrzucony do lochu przez swojego brata, gdzie zmarł w 1113 roku. Był to najbardziej kontrowersyjny czyn dokonany przez Bolesława III i wielu historyków teoretyzuje, czy to nie od niego polski książę nie otrzymał przydomka Krzywousty, czyli Krzywoprzysięzca, ten, który złamał obietnicę daną swojemu bratu. Ale to na zawsze pozostanie wyłącznie w sferze domysłów. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.